Znamy pary półfinałowe Pucharu Polski. Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, witajcie moi drodzy, kanał 365 dni o piłce, ja nazywam się Piotr Rzepecki i czas pogadać o parach półfinałowych Pucharu Polski, ponieważ jesteśmy mądrzejsi i wiemy dokładnie, jak wyglądają te ścieżki Pucharu Polski, a więc kto zagra ze sobą na etapie półfinału i możemy się domyślać i zastanawiać, jak będzie wyglądał ten wielki finał 2 maja na PG Narodowym. Jesteśmy tuż po losowaniu i wiemy doskonale, że przede wszystkim Ruch Chorzów zagra z Legią Warszawa, stawką oczywiście bilet do finału, natomiast w tym drugim meczu półfinałowym zagrają Puszcza Niepołomice z Pogonią Szczecin. Losowanie ciekawe, losowanie, które oczywiście naturalnie wyłania taką parę finałową, czyli rzecz jasna Pogoń, a także Legia. Natomiast nie ma co uprzedzać faktów, ponieważ no to jest Puchar Tysiąca Drużyn, natomiast też Puchar Niespodzianek. Dość powiedzieć, że dużo działo się w tych meczach ćwierćfinałowych. No generalnie żyliśmy tym, co działo się przede wszystkim na Łazienkowskiej, a więc ta konfrontacja Legii z Jagiellonią i te duże kontrowersje sędziowskie. Natomiast było też dużo emocji związanych przede wszystkim z awansem Ruchu, a więc kapitalna historia pisana przez zespół z pierwszej ligi, kiedy to podopieczni Dawida Szulczka pokonali Koronę Kielce, ale też niesamowita historia zespołu trenera Tomasza Tułacza. Mowa oczywiście o Puszczy Niepołomice, która napisała historię, premierowo awansując do półfinału. Wiadomo jednak, że w tym meczu z Pogonią zespół Puszczy faworytem nie będzie, natomiast pewnym handicapem może być stadion w Niepołomicach. Dziś sobie troszkę pogadamy o tym, jak mogą wyglądać te mecze, a jednocześnie pomówimy sobie na temat kasy, ile można zgarnąć, zarobić, jeżeli chodzi o półfinał, a także finał, a jednocześnie przypomnimy sobie drogę każdej z tych czterech drużyn. Zacznijmy sobie od Puszczy, która generalnie imponuje, jeżeli chodzi o mecze pucharowe, bo była to droga bezbłędna, natomiast wiadomo, że w lidze nie wszystko wychodzi dobrze, zdarzają się potknięcia, zdarzają się porażki, natomiast sama aktualna tabela pokazuje, że zespół trenera Tułacza raczej nie ma argumentów, żeby się cieszyć. Chodzi oczywiście o to, że Puszcza aktualnie w strefie spadkowej, natomiast ta historia związana z Pucharem Polski jest na pewno optymistyczna. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Puszczy, była to wygrana m.in. z Górnikiem Łęczna, potem pokonanie innego pierwszoligowca, a więc Kotwica Kołobrzeg, następnie na drodze Żubrów stanęła Sandecja Nowy Sącz, a więc ekipa, która m.in. wyeliminowała na wczesnym etapie Cracovię i potem ta konfrontacja wyjazdowa z Polonią Warszawa. Trener Tomasz Tułacz, pytany o to, z kim chciałby zagrać, mówił otwarcie, deklarował, że w zasadzie niezależnie z kim, tylko żeby to był mecz u siebie. No i udało się, bo tak jak powiedziałem, Puszcza trafiła na Pogoń i to będzie mecz rozgrywany w Niepołomicach. Akurat dzisiaj odbył się premierowy mecz w Niepołomicach na poziomie Ekstraklasy. Puszcza rywalizowała z Motorem. Miałem okazję oglądać ten mecz z wysokości trybun, no i muszę przyznać, że dosyć taki stadion kameralny, niezwykły, nawet powiedziałbym magiczny, który może być pewnym atutem w tej konfrontacji z Pogonią. Oczywiście ten mecz no, za dobre kilka tygodni, bo jest to początek kwietnia, natomiast zobaczymy, jak portowcy sobie poradzą na tym bardzo trudnym terenie. Jeżeli chodzi o zespół trenera Roberta Kolendowicza, który w zasadzie od początku, od tych pierwszych etapów był takim głównym faworytem do tego, żeby powtórzyć ten wynik sprzed roku, a więc awansować do finału, no to ta ścieżka też wyglądała ciekawie, bo były to wygrane wyjazdowe ze Stalą Rzeszów, potem z Odrą Opole, no i następnie Pogoń mierzyła się z dwójką ekstraklasowiczów. Najpierw to było Zagłębie Lubin i takie szalone starcie wygrane przez portowców 4-3, Następnie już mecz z rundy rewanżowej, czyli ta konfrontacja z Piastem, wyszarpane zwycięstwo po dogrywce. No i wiadomo, jaka żądza drzemie w zespole Pogoni Szczecin, że Kamil Grosicki i spółka bardzo chcą wrócić na Narodowy, zwłaszcza po tym, co wydarzyło się w poprzedniej edycji, kiedy przegrali w takich dziwnych dosyć okolicznościach w samej końcówce z Wisłą Kraków. Drzemie w tej drużynie chęć rewanżu, chęć powrotu na Narodowy i sięgnięcie po pierwsze historyczne trofeum dla tego klubu. Zresztą mówił o tym sporo Kamil Grosicki, widać to w materiale zakulisowym, który wrzuciła Pogoń, natomiast no to też jest niezwykłe, że Pogoń determinuje się i motywuje na takie właśnie mecze Pucharu Polski, że w zasadzie ten zespół od początku sezonu no jest nieprawdopodobnie skuteczny, jeżeli chodzi o ten puchar, mimo tego, że w lidze nie zawsze wszystko wychodzi dobrze. Pamiętamy super seria, teraz z kolei no niestety Pogoń przegrała, to jest ta wysoka porażka z Lechem Poznań, natomiast w tej konfrontacji z Puszczą rzecz jasna portowcy będą faworytem, no i wydaje mi się, że to może być mecz trudny, mecz walki, natomiast finalnie, przynajmniej w teorii, wygrać powinna Pogoń. No i ten drugi półfinał, a więc konfrontacja w Chorzowie, Ruch Legia. Było jasne, że Ruch na pewno zagrał u siebie, ponieważ jako jedyny reprezentuje pierwszą ligę, więc no z automatu gra te mecze domowe. No i właśnie pytanie było, z kim zagrają niebiescy, czy to będzie Puszcza, czy to będzie Pogoń, czy właśnie Legia Warszawa. Finalnie stanęło na drużynie wojskowych, którzy pojadą do Chorzowa na tę konfrontację. Na pewno w przypadku takim jak Puszczy, pewnie handicapem i takim dużym argumentem za ewentualnym awansem niebieski będzie stadion, ponieważ wiadomo, że obiekt w Chorzowie to jest stadion magiczny, kocioł czarownic, który kilka tygodni temu gościł też Wisłę Kraków, mecz, który oglądało z trybun ponad 50 tysięcy kibiców, generalnie rekord, jeżeli chodzi o XXI wiek w piłce klubowej. Natomiast zobaczymy, jaka tutaj będzie motywacja i chęć wsparcia zespołu trenera Szulczka, jeżeli chodzi o tę konfrontację z Legią, ponieważ podejrzewam, że znów może być gorąco i znów tutaj może być prawdziwe święto dla kibiców. Natomiast wiadomo też, jakie nastroje, jeżeli chodzi o Legię, która nieprawdopodobnie jest głodna trofeum i też bardzo chciałaby wygrać, więc to też na pewno będzie taki mecz, który będzie emocjonujący, ciekawy i pasjonujący. Jeżeli chodzi o drogę niebieskich, no to było między innymi to zwycięstwo z Unią Skierniewice, która sprawiła w tej edycji Pucharu Polski niemałą sensację, eliminując GieKSę Katowice, eliminując też Motor Lublin, natomiast finalnie Ruch okazał się skuteczniejszy. Ten mecz kolejny na etapie 1/4 finału, wygrany z Koroną, z perspektywy zespołu trenera Szulczka też był niezwykły. Zwycięstwo imienia przede wszystkim Jakuba Bieleckiego, który przecież obronił dwa rzuty karne, co jest rzeczą niezwykłą, no i mocno pomógł Ruchowi w awansie do półfinału. Jeżeli chodzi o tę drogę Legii, no to było m.in. zwycięstwo z Miedzią Legnica, potem pokonany ŁKS. Generalnie wojskowi jako jedyni mieli krótszą drogę, z uwagi na to, że są pucharowiczem, no i dostali od PZPN-u taką furtkę w postaci tego, że nie grali tego pierwszego meczu. Podobny los czekał Jagiellonię, Czy też Śląsk Wrocław, czy między innymi pierwszoligową Wisłę Kraków. Natomiast jeżeli chodzi o Legię, no to ostatni mecz wygrany z Jagiellonią. Mówiłem troszkę na temat tej konfrontacji, zresztą też nagrałem osobny materiał dotyczący tego meczu, bo no niestety po samym spotkaniu nie mówiło się w ogóle o sporcie, natomiast sporo się mówiło na temat kontrowersji. Natomiast fakty są takie, że wojskowi są na fali, bo jest to wygrana z Jagą, do tego też zwycięstwo ze Śląskiem Wrocław, który oczywiście ma swoje problemy, natomiast zawsze 3 punkty cieszą w kontekście walki o najwyższe cele i zobaczymy, jak zespół trenera Feio będzie przygotowany do tej konfrontacji z Ruchem, gdzie oczywiście będzie faworytem, natomiast jednak ten stadion no, będzie na pewno straszył zawodników Legii Warszawa. Jeżeli chodzi o finanse, bo na to też warto spojrzeć, tak to wygląda, jeżeli chodzi o kasę z perspektywy Pucharu Polski, a więc ile się należy zdobywcy, finaliście, a także uczestnikom jednej drugiej finału. Wiadomo, że to jest gigantyczny prestiż, no jeden krok do narodowego, to zawsze brzmi dumnie, natomiast na samym końcu też idą za tym konkretne profity. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o to, ile można generalnie zarobić w Pucharze Polski. Jak w tej chwili widzicie, to jest tak fajnie wyszczegółowione. Zdobywca Pucharu Polski zgarnia 5 milionów złotych. To jest ta nagroda przewidziana dla triumfatora, a więc poza tym, że zgarnia się trofeum, jest też krótsza droga do Europy, ponieważ startuje się od eliminacji Ligi Europy, no to też dochodzi do tego duża kasa, taki potężny zastrzyk gotówki. Finalista, a więc no ten wielki pechowiec, przed rokiem była to Pogoń Szczecin, zgarnia tylko piątą część tej sumy, a więc to jest 1 milion złotych, natomiast uczestnicy półfinałów dostają 380 tysięcy złotych, czyli tyle dostaną ekipy, które polegną na etapie 1/2 finału. Natomiast wiadomo, że na tym etapie raczej myśli się o tym, żeby awansować, a niekoniecznie teraz koncentruje na kasie. To jest duża sprawa i tak jak powiedziałem wcześniej, takie hasło, które absolutnie brzmi dumnie, jeden krok do stadionu narodowego. Jeżeli chodzi o wstępny terminarz, to oczywiście dokładne daty poznamy wkrótce, natomiast bazowo te mecze 1/2 finału odbędą się na początku kwietnia, a więc to będzie ciepło, a więc to będą, miejmy nadzieję, duże mecze, odpowiednio w Niepołomicach, a także w Chorzowie. Jeżeli chodzi o to, jak to wyglądało przed rokiem, czyli w edycji Pucharu Polski 2023-2024, to były ciekawe półfinały. Wisła Kraków rywalizowała z Piastem Gliwice, z kolei Pogoń mierzyła się z Jagiellonią Białystok, a więc porównując sobie rok do roku, no to mamy tylko jeden klub, który przetrwał i dotarł do tego samego etapu, a więc jest to rzecz jasna Pogoń Szczecin, czyli finalista poprzedniej edycji. Dajcie znać, czy to losowanie wam się podobało, czy chcieliście takiego, czy być może innego, czy być może chcieliście, żeby Legia zagrała z Pogonią i doszłoby do takiego drugiego przedwczesnego finału, ponieważ tak mnóstwo kibiców definiowało to starcie przy Łazienkowskiej w ćwierćfinale między Legią a Jagiellonią, czy jednak wszystko ułożyło się po waszej myśli i cieszycie się, że Puszcza zagra z Pogonią Szczecin, z kolei Legia pojedzie do Chorzowa. No tak jak powiedziałem wcześniej, no widzieliśmy rzeczy kilka przed losowaniem, czyli fakt, że na pewno niebiescy zagrają przed własną publicznością z racji na to, że są pierwszoligowcem. Kanału 365 dni o piłce. Oczywiście zachęcam do innych materiałów, zachęcam do subskrypcji kanału, pozdrawiam i do zobaczenia.